Kończymy drugie kółko. Nieco z przodu Dziki. Jeżeli położy poprawnie, położył. Wielkie brawa, wielcy mistrzowie Oskar Lokiej-Kubicki i Dziki. Dziki w finale. Oskarowi dziękujemy pięknie. Wspaniała walka. Wspaniały zawodnik. Dzisiaj trzeci w G P osiem, drugi w Gymkhanie G P. A teraz, kochani, to jest ten przedmiot, który należy unieść, wznieść, dobiec do niego. Dziki. Snajper. Puchar rektora zdobędzie ten, kto zdobędzie puchar rektora. Snajper gotów? Zapraszamy. Wielki finał dzisiejszego eventu. Wielki, wspaniali, wspaniali zawodnicy. Dziki walczy o szósty triumf z rzędu. Trzy wygrane G P osiem, GYMKHANA, Puchar Mistrzów, Wrocław. Dzisiaj G P osiem, GYMKHANA i tylko snajper może zabrać mu zwycięstwo. Panowie są gotowi. Kochani, wielki finał. Puchar rektora Politechniki Łódzkiej. Dziki czy snajper? Trzy, dwa, jeden, start! Trzy kółka. Położyć motocykl prawidłowo i chwycić upragniony puchar rektora.
Ostatnie koło kończy Dziki i puchar rektora jest w jego rękach. Można powiedzieć po tych dwóch edycjach double, triple. Wszystko wygrał we Wrocławiu, wszystko wygrał dzisiaj. Wielki, wielki zawodnik, wielka legenda Gymkhany. Nie wiem, czy znajdzie się ktoś, mam nadzieję, że będzie wielka walka, ale kto objedzie Dzikiego i zabierze mu upragniony drugi już z rzędu tytuł Mistrza Polski. Oczywiście wszystkim tego życzę. Życzę, żeby Oskar jeszcze mocniej naciskał Dzikiego, bo nasze widowiska dzięki temu tylko zyskują na, na atrakcyjności. Dziękuję wam wszystkim. To co, puchar rektora rozdany i, i jedziemy do, do Iron Horse.